Dzisiaj postanowiłem,
Cześć wam.
pokazując pierwszy raz się w kamerze,
At the light, turn left onto Mavis Road.
Pomyślałem sobie tak dzisiaj.
coś tu przede mną się tak wlecze, że nie wiem, mając lekką tremę, a przy okazji
O Boże, co za gościu.
i no właśnie i
E, kurwa.
cześć wam,
Wpadłem dziś na taki pomysł, żeby nakręcić filmik, jak jadę do, no, do mechanika wy, wymienić olej i zamienić koła przednie na tylnie.
na tylnie i tylnie na przednie, żeby, żeby się równo ścierały.
I zobaczymy, ile Polak w Kanadzie skasuje za, za, za takie coś. Ostatni raz jak byłem, to, to z Explorerem we Fordzie
In five hundred meters, turn left onto Erin Mills Parkway South.
u dealera i tam pokasowali mnie sto dziewięćdziesiąt dolarów, to myślę, że, że Polak weźmie trochę mniej. E, a tak poza tym pogoda u nas się nie zmienia, trochę zimno cały czas i, na, i napadało znowu śniegu, to, to nie będę robił nic z dronem, żadnych filmików przez jakiś czas, zanim pogoda się nie wyklaruje troszeczkę.
At the light, turn left onto Erin Mills Parkway South.
Więc może pierwszy
Raz spróbuję coś ze sobą nagrać. Planujemy z Kaśką, jak, jak pogoda trochę się, się, się ociepli, to na pewno będziemy jeździli gdzie, gdzieś częściej i, i pokazywali różne miejsca.
jak, jak najciekawsze. Paliwo widzę, dalej ceny się nie zmieniają, nic nie idzie na dół. Jest, jest, do, jest dolar pięćdziesiąt dwa za liter. Nie, nie wiem jak tam w Polsce u was. No i jak się okazało, Polak będzie tańszy. Zaoszczędziłem piętnaście dolarów. Ford wiadomo, on musi zarobić swoje.